Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie oraz witam wszystkie osoby oglądające zapis oraz film z tego live'a. Więc tutaj no witam serdecznie, mam nadzieję, że będzie to najlepszy live, jaki był zrobiony na tym kanale. I też jeżeli będzie jakikolwiek lagi czy coś, to wspomnijcie. Ja tutaj się wepchnę tak chamsko, przepraszam. Dobra, mam nadzieję, że bana dzisiaj nie dostanę. Dobrze, no i oczywiście pierwszy korek już za nami. Ja dzisiaj będę starał się jeździć bardzo realistycznie, gdyż dzisiaj to nie jest kwestia konwoju E T S a, ale mojej przyszłości na tym serwerze. E, lusterka nie mam, kurde, nawet F trzy nie mam. Ale w sumie, że ja potrzebuję tu F trzy, jak mi wyjedzie, no dobrze, dziękuję, dziękuję, że pan mi nie wyjechał, jestem panu niesamowicie wdzięczny. Ja teraz tutaj w lewo wyjadę za tym panem U A. Ostatni raz w TruckersMP grałem wtedy, kiedy był ostatni raz live z TruckersMP, a było to chyba pięć albo sześć lat temu, więc no dużo się pozmieniało. Czekajcie, za chwilkę przeczytam czat, tylko no jak widzicie, powiem wam, straszliwie się stresuję, nie wiem dlaczego, w sensie jeździć potrafię, ale świadomość tego, że wiecie, no można, kurde, bieg, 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 na rondzie nic nie ma, dobra. Jaki, ej, nawet nie wiecie, jaki we mnie jest aktualnie stres. Jezus Maria, dobra, kontynuując. Nigdy się tak nie stresowałem na TruckersMP, jeszcze mi słuchawki jakoś niedobrze leżą. I teraz tak. Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Genialny faworyt. Zachęcam obecne tu osoby, żeby zostawić lajka pod tym filmem. Pod filmem, dokładnie genialny tutaj, mm, genialna wiadomość. Nawet dla osób, które oglądają cały z tego odcinek. Powiem jeszcze jedną informację. Masełko po dzisiejszym live'ie otrzymasz mega mocnego. E, taka ciekawa informacja, prezencik na e, wakacje, aczkolwiek to, widzowie, nie jest jedyny prezencik na wakacje z mojej strony. No co mi tak te biegi dziwnie wchodzą, cały czas jest... Dobra, na prawy teraz się włączę, prawe lustereczko. Dobrze, dobrze. Co jest? Ej, no czemu mi hamuje? Nie. Jak mi powiecie, że mam jakiś system... Y... No oczywiście, wyłączone, wyłączone. Tak, przepraszam, przepraszam tego z tyłu, że tak poszło, o mój Boże. Ej, to Jonathan? Ej, ty rzeczywiście to Bartix. Ja nie mogę. Nawet, a nawet nie napisał, że chce gadać. Ale powiem wam, pozmieniało się, to już nie jest to, co było kiedyś. Napisałem jeszcze tutaj do pana Jonathana Marcina, naszego kochanego, nawiasem mówiąc, jednego z lepszych subskrybentów, wróć subskrybentów, donatorów. Ale się dzisiaj mylę, o mój panie. Teraz jak ja mam tam pojechać? Tędy się zmieszczę. O kurde, wewnątrz? Ej, jak się tego w ogóle nie spodziewałem.
Witam e, pana Marcina, naszego kochanego.
Yy, witam cię, Miłeczku, oraz wszystkich.
No ja jeszcze mam się przespać, to jest chyba jakiś... Dobrze, no spokojnie. Marcinie, czy ty też tu masz jakieś zlecenie? Czekać na ciebie, czy jedziemy po prostu?
Yy, znaczy coś sobie chciałem zabrać, ale mogę wziąć nawet.
Dobrze, to poczekaj, poczekaj, poczekam sobie, bierz. Czy pan Marcin jest już gotowy?
Oczywiście.
No i się z tego powodu bardzo cieszę. Ej, jedziesz czy nie jedziesz?
Tak, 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 jadę. No tam możesz jechać, ja cię dogonię.
No nie wiem, czy ty mnie dogonisz, czy ja się stresuję, stary. Kto leci tym, ten... Tym, tym po prawej stronie? Halo, kto to tak jedzie tutaj? Marcin, którędy jedziesz?
Yy, którędy? Tak jak jechaliśmy.
Aha, bo jest jakiś chłop, który jest totalnie obok drogi. Nie wiem, czy to nie jest jakaś ukryta droga przypadkiem. Właśnie, czy tutaj są jakieś ukryte drogi? Yy, tak patrzę, bo ja bym się gdzieś przespał. Albo w sumie to ja sobie wyłączę po prostu symulację. Jaki ja jestem genialny jestem. Autobus? Co tu robi autobus? Autobusy są na teraz na TruckersMP?
Tak.
Tak? O kurde.
Nawet Skoda masz, także.
Skoda to, to zawsze była, bo były ciężarówki i ta Skoda, którą zawsze wszyscy, zawsze jeździ, brali te Skody osoby, które najmniej umiały jeździć i zawsze się we każdego wjeżdżały, nie?
Oho, zaczyna się.
Ale o co chodzi?
O, koreczek.
Koreczek gdzie? Czekaj, jak...
Na światłach.
Tak?
No.
Ja tutaj gdzieś na tą stację paliw mogę tam zjechać, czy tu jest zakaz?
Jakaś sierota mi wyjechała i jeździć nie potrafi. dwadzieścia na godzinę jedzie.
Takie to są najgorsze, ci powiem. Takie to są najgorsze. Ej, bo ja... Czy jak zatrzymam się po prawej stronie na, z awaryjnymi, to dostanę bana?
Chyba nie.
I teraz tutaj spróbuję się dokleić. Jak najbardziej potrafię. Dobrze, awaryjne. Dobrze, to ja będę jechał. O kurde, na pomarańczowym przejechałem. Nie no, panowie i panie, tragedia. Przejechałem na pomarańczowym. O kurde, właśnie obok mnie jest sto jeden graczy. Oto to taka ciekawostka. Tu jest dwupasmóweczka. Dobra, to zajmę lewy pas. Wydaje mi się, że tutaj nic złego się nie wydarzy. Powiedz mi, że jest... Dobra, są te małe... No oczywiście tak stanąłem, że nie widzę światełek. O, zielone. Jak mi wyjedzie...
Tu jest sześćdziesiąt, dobra. Ale korek! Serio? Aż taki korek tutaj jest? Ej, bo ja muszę tutaj w prawo teraz jechać. I znów ponawiam pytanie do czatu, jeżeli wiecie, jak wyłączyć czat ten globalny na TruckersMP, byłbym ogromnie wdzięczny. Oj, przepraszam, tam kogoś zajechałem. A nie, on po prostu tak jedzie poboczem. Okej. Widzę, że ciekawie. Okej, wjeżdżamy na jakieś większe, tutaj są już traski, dobra. Teraz będzie dynamiczne włączenie. E, tutaj na auto... To jest autostrada? A to była kiedyś jakaś zarąbista mała droga jednopasmowa. Serio? Aha, tu jest taki stop, dobra. Czyli trochę manewrowania tutaj jest. Mam nadzieję, że dobrze wjadę w linię. No perfekto. Ty jesteś już gdzieś koło mnie, czy nie?
No, wjeżdżam na autostradę.
Ej, no chłop mnie właśnie od tyłu walnął. Co to ma być? Stoję na stopie. Nie, no panie. Panie kolego, kolego. Rolag? Ale co mnie interesuje twoje rolak? Możesz mieć laga nawet N-klak. Oj, już się wysypało. Ajajaj. Kurde. Czemu, czemu to są pachołki? <gasps> To jest speed cameras. Jest ciekawie, powiem wam widzowie, jest naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, ja sobie zrobię save'a, bo obawiam się, że zaraz ktoś mi wjedzie tak. Trochę za dużo luksoracze. O kurde, mówiłem o tym!
A to sobie fixa użyj.
Wiem, że fixa, ale jak mnie wywali w kosmos, to o kurde, nie wyhamuję. <gasps> Dziękuję ci, Panie Boże. A ten poboczem grzeje, jak mi zajedzie. Oczywiście, jakiś Rex i Riva. Aha, tu już po prostu stoimy cały czas? Serio?
Nie, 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 to coś, nie wiem, wpuszczali się chyba i...
A ty już jesteś za, czy z przodu gdzieś? Oho, Skoda wyprzedza. Chłopie, ciągłą masz, gdzie ty jedziesz? Nie, ja go nie wpuszczę. Nawet jakbyś chciał, to ci nie wpuszczę. Ale też, żeby nie było, widzowie, ja też nie będę odgrywał tutaj szeryfa, ponieważ, no wiem jak to bywa, aczkolwiek jeżeli ktoś będzie perfidnie tutaj, nie kultura... Ej, ja nawet cię mam na mapie zielonego zaznaczonego, jak ja jestem... Ja nie mogę, ja zapomniałem, że ja mam cię w znajomych. A, czyli tu już to stara droga jest, o matko, jak ja się cieszę, już myślałem, że zepsuli całkiem. Teraz łuczek, kur... o kurde. Za duży łuczek. Czemu ta Skoda hamuje? No co hamujesz? No jedź! Nie rób korka! O, awaryjny, chyba się zepsuł. Jaki biedny. A nie, to chyba jest po prostu korek.
Oho, oho. I się zaczyna, oczywiście, Mercedes się wpycha. Ja go stać, to się wpycha. Ale tak przy okazji, powiem wam, nie wiem czy wiecie, aczkolwiek od wczoraj, od dzisiaj, tak, od wczoraj, Miłek ja mo może już tutaj grać na monecie, więc jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to serdecznie zapraszam nawet o symbolicznego jednego ancycoina. Jak mi tutaj ktoś będzie wyprzedzał. Dobra, po dziewięćdziesiąt chyba tutaj nie dostanę nic. Oho, awaryjne, czyli coś się znowu dzieje. Co on tak mruga cały czas? Teraz tak wygląda ta stacja paliw? Przecież to była taka fajna, wiejska stacja paliw, a tu przecież jest tak rozbudowane. Nie no, to już jest całkowicie inny poziom. Mijałeś mnie na parkingu, to wpadłem. O, bardzo miło mi to słyszeć. Witam. Mam nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej i zasubskrybujesz. Oho, wyprzedza mnie, wyprzedza mnie. Byczek jakiś mnie wyprzedza. Jakiś Truckers M P Cray. Jeszcze na ciągłej, nie no. A żebyś się wywalił na tym zakręcie. Oho, oho, wykraczyłem. Oho, nie ma go już. No i chłopa, nie ma go. Zniknął. Patrz, ja nawet sobie tego nie uświadomiłem, taki zmęczony. O kurde, hamuj! Jak mi ktoś wjedzie w tył, błagam, nie wiedźcie mi w tył, błagam, nie wiedźcie mi w tył! Dobra, chyba nikt mi nie wjechał, jest dobrze. Tutaj jakiś sadness jest na poboczu, no bo tak, bo przecież smutek zawsze jest na poboczu, ale śmieszny żart. Czy to jest Ikarus, czy jakiś nowy autobus? Już myślałem, że jakiś taka tutaj nawiązanie do naszego kochanego twórcy. No kurde, to muszę coś z tym zrobić. O, mrugnął mi, dzięki, że mi mrugnąłeś. Szerokości życzę. O, przecież tu jedenasty bieg. Dobra, przed nami jedzie Predator, mam nadzieję, że mnie nie wyroluje i będziemy mogli sobie dalej jechać, bo zioma reluje. Oho, oho, tutaj już ktoś na poboczu czyha. Dobrze, że nie policja. Oho, wyprzedza, oho! Nie, no chłopie, w tym momencie dostajesz bana. Waldosta jakiś, no nie no, ale mu się wpycha, nie no. My tutaj w prawo teraz, nie wiem jak ty, ale ja tutaj zjechałem w prawo, będę zjeżdżał. Weź mnie wpuść, mordeczko, kochana. No weź mnie wpuść, ja tu w prawo. Ja tak tutaj, tak zmieszczę się, no zmieszczę się, no wpuść mnie. O, dziękuję ci bardzo. I takich ludzi kocham. Mogę cię też przy okazji zachęcić do dołączenia na nasz serwer Ancymonki, na którym między innymi są poruszane tematy kierownic, aczkolwiek ważniejszą cechą jest to, że jest najbardziej nowoczesnym serwerem Discord w Polsce. Dobrze, teraz relaks, spokojny, zobaczcie jaki piękny tutaj ure-, urok tego miejsca. Mamy latarnię po prawej stronie, piękny tutaj morskie tereny po lewej też, no po prostu tu jest pięknie. Boże, jaki ten E T S jest piękny. Oczywiście ma pe-, pewne bolączki graficznie, nie dorównuje na przykład do takiej Forzy, no ale kochani, Czy to nie jest piękne? Yy, jak tam fun moment ze... Co jest? On cofa? Przepraszam, ja tutaj tylko... Ja chcę tutaj wyjechać, tylko pan mi tutaj, nikt mi tutaj... Ej, no tamten to zaraz mi tym czerwonym to niezły był, już myślałem, że dostanę w bok.